Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich na sesji czwartkowej. Czwarty dzień lipca, zapraszam Was na poranny przegląd techniczny. Zaczynamy od wykresu euro USD. Tutaj sytuacja z perspektywy interwału 4-godzinowego. No i mamy zaksięgowany poziom FS100, na który tutaj się na etku szykowaliśmy. Jest interwał 4-godzinowy, jak wspomniałem, i wczorajsza sesja amerykańska to był moment, w którym to zaksięgowanie było też na tej świecy, na tej H4 naruszenie mieliśmy. Oczywiście na innych również, natomiast jeśli chodzi o zamknięcie na H4, to pomimo 20 pipsów naruszenia zamykamy tak naprawdę poniżej dokładnie poziomu FS100, więc można było tutaj ewentualnych shortów próbować. Można to wykorzystać też dzisiaj na ewentualnym jeszcze podbiciu, także tutaj sytuacja pozostaje otwarta, tak jak i ta strefa podażowa cały czas pozostaje tutaj otwarta do ewentualnie rozegrania. Tutaj z minimalnym zaokrągleniem skupiamy się na poziomie cenowym 1,0800. Zobaczcie GBP USD. Tutaj mamy H1 i mamy strefę nakreśloną zmierzenia 61,8. Tutaj dosyć szeroki swing jak na H1. Mamy w przeciągu ponad 2 tygodni, powiedzmy, te spadki, czy tak naprawdę 2 tygodni. No i wyznaczony współczynnik małego phi 61,8, wyznaczony poziom oporu, zaksięgowany również w godzinach wczorajszej sesji amerykańskiej. Tutaj dolar tracił na wartości po otwarciu rynków kasowych właśnie w Stanach Zjednoczonych. I przybliżając nieco wykres, zobaczcie, że był ten wyraźny przystanek. Na tej kolejnej, powiedzmy, pomimo tego cienia od dołu też ten cień odgórny wyraźnie wyższy, wyraźnie dłuższy, także można było tutaj nad tym shortem się zastanowić. Czy będzie kolejne podejście? Zobaczymy. Na razie, jeżeli ktoś w tych okolicach próbował takiego shorta, no to maksymalnie tutaj około 30 pipsów na liczniku. Obecnie byłoby to około 17. Mam na myśli tutaj oczywiście pułap wejścia na zamknięcie świecy, tak? Tylko i wyłącznie, no bo tutaj nieco wyżej to by było więcej, natomiast raczej nie polecam takich zagrywek, chyba że na przełamanie. Także podsumowując ten poziom 1,2765, cały czas oczywiście aktualny opór i wygląda całkiem nieźle pod jakiś większy swing spadkowy, chociaż zagrożeniem mogą być te H1 takie mocno wzrostowe, więc ewentualny pierwszy ten take profit taki w miarę obiektywny byłby tutaj w okolicy 1,2710. Zobaczcie ujka, tutaj ujek fajnie cały czas stopniowo rozwija nam te wzrosty.
No jakbyśmy poprowadzili sobie taką linię trendu, to zobaczcie, że tak naprawdę tutaj tendencja zaczyna się lekko załamywać, bo tak naprawdę przyspieszaliśmy bardzo, bardzo mocno, zawężaliśmy te korekty, więc być może coś na ujku tutaj zostanie większego wygenerowane. Mamy na tą chwilę największą cofkę ten odcinek, odkładając sobie to od zakończenia właśnie tego odcinka, zakończenia tej korekty i do obecnego szczytu jako poziom popytowy. Tutaj teraz sobie to FS100 traktujemy, zaznaczamy i wycena tej strefy wsparcia 160,25. Tak naprawdę no, mamy tutaj ponad 100 pipsów, więc wszystko zależy od zmienności. Po tak długich, fajnych wzrostach ta cofka może też być dynamiczna, więc trzeba być tutaj na ujku przygotowany. Zobaczcie złoto. Mamy wybicie na złocie w końcu 61,8. Powędrowaliśmy na te głębokie wewnętrzne mierzenia i te głębokie wewnętrzne mierzenia przehandlowane też, także ten scenariusz z tą siatką na pewno musimy sobie tutaj anulować. To ZZB, które stanowiło mocne wsparcie, cały czas na 2,319,30 pozostawiam, czy na 2,319 do zapamiętania. I zobaczymy, jak rozłożymy sobie siatkę teraz na tym ostatnim swingu wzrostowym, jak to będzie wyglądało jako pierwsze wsparcie. Oczywiście możemy potraktować 38,2. Też fajnie tutaj biegunowość nam się odznacza. To był poziom poprzedniego oporu. Teraz wskakuje nam tutaj fajna, fajna strefa popytowa. Zielony kolor 2,337,5 dolara obecne wsparcie na rynku złota. Jeszcze szybko spójrzcie DAX-a, to co mówiłem, że ta zmienność zaczyna ponownie dopasowywać się do kanału cenowego, który mieliśmy wcześniej fajnie respektowany. No i ponownie tutaj ta dolna obrona dolnego ograniczenia, to co pokazywałem Wam na sesji wtorkowej, skutkuje tym, że podbijamy pod ograniczenie górne. Teraz zobaczymy, jak to się potoczy na ograniczeniu górnym. Nie ma jakby tutaj już stuprocentowej pewności, nigdy nie ma stuprocentowej, ale moim zdaniem po tak mocnym, dynamicznym podbiciu, patrząc na te świece, będzie być może trudno to górne ograniczenie utrzymać. I ja tutaj węszę taką szansę na to, że wygenerowany zostanie sygnał wzrostowy w końcu po tym takim lekkim osłabieniu DAX-a. Tutaj mieliśmy takie wyrównanie trochę, podbicie pod tą górną bandę w okolicy 18 435, 440. No i będę obserwował te H4 jakby tutaj z nadzieją na sygnał prowzrostowy, czyli na przełamanie po prostu tej górnej bariery.